Lubię żreć pasztet z królika z dodatkiem żurawiny. Do przygotowania będziesz potrzebował jedną całą tuszę z królika, którą przesmażam na klarowanym maśle, aż się mięso zarumieni. Po ściągnięciu mięsa na tą samą patelnię dodaję wcześniej przygotowane warzywa. Szczegóły i proporcje warzyw znajdziesz w opisie pod filmem. Mięso i warzywa przekładam do głębokiego garnka i zalewam wodą. Dodaję przyprawy jak ziele angielskie i liść laurowy. Gdy woda w garnku się zagotuje, gotuję na małym ogniu około 90 minut. Po tym czasie dodaję jeszcze 30 g wątróbki drobiowej. Gotuję jeszcze 20 minut na małym ogniu. Po tym czasie całość przecedzam przez sito, a bulion wykorzystam sobie w przyszłości do jakiejś zupy. Do całości dodaję jedną namoczoną w bulionie kajzerkę. Mięso obieram i przekładam do robota kuchennego, który zmiksuje mi całość, ale możesz użyć maszynki do mielenia. Kiedy zrobi się jednolita konsystencja, dodaję jeszcze 3 jajka oraz przyprawy. Zajrzyj proszę pod opis pod filmem, tam znajdziesz szczegóły. Kiedy wszystko dokładnie już się wymiesza, dodaję jeszcze 60 g suszonej żurawiny. Cały pasztet przekładam do foremek, mi wyszły aż 3. Foremki przekładam do piekarnika rozgrzanego góra-dół na 180 stopni. Czas pieczenia to około 90 minut. Pamiętaj, żeby pasztet przestudzić, a najlepiej schłodzić go jeszcze w lodówce. No i masz pyszny, delikatny pasztet z królika, a co najważniejsze, zrobiony samemu. Daj znać w komentarzu, czy zeżarłbyś taki pasztet. Nie zapomnij zaobserwować mojego profilu, a jeśli już to robisz, to zostaw serduszko.